Nie no, ja po prostu, no, przykro mi jest, że Polska stacza się do standardów ukraińskich, białoruskich. No, powiem, że w sytuacji takiej, kiedy konkurentów politycznych, skutecznych konkurentów politycznych, opozycjonistów aresztuje się w biały dzień za pomocą kilkunastu funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to my mamy do czynienia, proszę państwa, z ruiną państwa polskiego. Po prostu na naszych oczach to się dzieje. No, ja w życiu nie myślałem, że może dochodzić do takich sytuacji porwań ludzi na ulicach, no, za pomocą służb państwa. Bo powiedzmy sobie szczerze, że zarzuty, które tam są kierowane, są kreowane. To już jest któryś raz z rzędu. Te zarzuty kreują prokuratorzy. No. To nie, jaki to jest zarzut, pytam się, czy ktoś pracował za dużo, czy za mało? Co to jest za zarzut? Czyli jak będzie pracował za dużo, to też źle. To też można go aresztować, bo za dużo pracował. A jak za mało, to, to za mało. No, ja szczerze powiem, że to pra- zawsze praco- jest pracodawca, pracobiorca. Dzisiaj mamy relację taką, że to pracodawca, i zawsze tak powinno być, że pracodawca opiniuje pracobiorcę, czyli pracownika. Płaci mu za pracę. Jeżeli ktoś nie wykonuje pracy, to mu się nie płaci. Czyli inaczej mówiąc, dochodzi do zaburzenia relacji pomiędzy tym, kto płaci, a tym, kto wykonuje. Więc w tej sytuacji, proszę państwa, jeżeli nawet według prokuratury pan poseł Matecki za mało pracował, no to trzeba mieć pretensje do tego, kto mu to zlecał i kto go rozliczał, a nie do Mateckiego. No. Przecież to, proszę państwa, to jest po prostu postawienie sprawy na głowie absolutnie. I szczerze powiem, że i nie będę tutaj już brzydkich określeń, bo już naprawdę same brzydkie słowa mi przychodzą do, do głowy. Mamy do czynienia z kreowaniem, proszę państwa, rzeczywistości. No i to jest, powiem, że
To tylko, panie pośle, zastanówmy się, skąd takie działanie i może takie no, natężenie tych wysiłków, aby jeżeli no, przyjmiemy, że to jednak jest takie rozliczanie bardziej polityczne, a nie w, jakby zgodnie z literą prawa, co już samo w sobie jest niebezpieczną sytuacją, to dlaczego teraz jest takie natężenie tego wszystkiego, bo też mieliśmy uchylenie immunitetu między innymi panu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Jest jakiś powód tych działań? Gdzieś możemy się go doszukać?
no wybory, no przecież wybory, no przecież Matecki jest w internecie bardzo sprawnym operatorem. To jest tak, że on ma naprawdę pięćdziesięciomilionowe zasięgi, no. Ja mam dwudziesto, więc czas na mnie za chwilę, pani redaktor, więc ja nie wiem, czy niedługo na przykład w piątek już będzie tutaj okienko bez Jakubiaka, bo przecież ja też jestem rywalem ich, no. I ja wcale nie żartuję. Nie zamierzam żadnego samobójstwa popełniać. Bardzo ostrożnie jeżdżę samochodem. W życiu nie miałem żadnego wypadku samochodowego. I to, co się w Polsce dzieje, każe mi to mówić. No. To jest tragedia narodu polskiego dzisiaj. Każe mi to mówić. No. Żeby nie było jak z Lepperem, żeby nie było jak ze wszystkimi samobójstwami w aresztach. No. Matecki też złożył takie oświadczenie. I proszę Państwa, i to ja przypomnę tylko, że pan Tusk, proszę Państwa, miał rozmowę z Bodnarem, w którym zagroził mu, że jak nie będzie bardziej skuteczny, to Giertycha na jego miejsce wyznaczy.
Poseł
Przecież to miało miejsce. I od tego momentu pan Bodnar zaczął głupieć zwyczajnie. No. I my mamy do czynienia z niepolityczną prokuraturą, dzisiaj mamy do czynienia z niepolitycznym prokuratorem generalnym. Przecież to jest szaleństwo jakieś, no.
To jeszcze, panie pośle, ja, ja, no, to pan poseł Dariusz Matecki, on też jest związany ze Szczecinem. Ja wczoraj odbyłam taką kilkugodzinną rozmowę. Jest pan Krzysztof Piotrowski, to jest były prezes Stoczni Szczecińskiej, człowiek bardzo mocno zniszczony wtedy przez ówczesny system, to był P S L, S L D. Niesamowita była to dla mnie rozmowa z perspektywy no, takiej dziennikarskiej, bo dowiedziałam się wielu szczegółów, ale też taki obraz, który się z tego wyłonił, absolutnie wtedy państwa mafijnego, to były lata dwa tysiące dwa dwa tysiące dziewięć. Tak naprawdę nikt nie poniósł konsekwencji. Dzisiaj część z tych osób rządzi i występuje w polskim Sejmie. I to jest tak naprawdę moje kolejne pytanie do pana.
No i co to, no i co tu, no i co tu dużo mówić, no i co tu dużo mówić, no.
Co poszło nie tak?
Ja już o szczegółach nie będę mówił, bo jesteśmy w kampanii wyborczej, nie chcę szkodzić nikomu, szczególnie prawej stronie. Natomiast indolencja w tych sprawach była powszechna. No. Jakby więcej interesowano się samych sobą, samym sobą, niż konkurentami politycznymi. No. I tu, i tu, proszę Państwa, też leży problem, też, bo to nie jedyny problem, też leży problem, proszę Państwa, i dobre chęci. Dobrymi chęciami się państwa nie buduje, proszę Państwa. Dobrymi chęciami buduje się piekło. I, i warto dzisiaj dowiedzieć się o tym, że po pierwsze Tusk nie odda władzy tak łatwo. Ja to mówiłem i w kampanii parlamentarnej w dwudziestym trzecim roku, dobrze mówię, trzecim roku, jak i mówię to teraz, przed, przed kampanią prezydencką. Kandydaci będą niszczeni albo niedopuszczani do rejestracji. Prosta sprawa, nieskomplikowana. U mnie jest co niszczyć, więc spodziewam się niszczenia moich przedsiębiorstw, niszczenia wszystkiego, co można niszczyć tylko. Mam wielką nadzieję w to, w tym pokładam, że ludzie, którzy dostaną takie polecenia, zastanowią się nad tym, co robią i zastanowią się, jak, w jaki sposób są wykorzystywani. Więc myślę sobie, że proszę Państwa, nadchodzi ten czas takiego wzbierania, dlatego że oni widzą wyraźnie, że jak do, do, w drugiej turze pierwsze cztery miejsca, z pierwszych czterech miejsc, trzy miejsca będą po stronie prawicy, to oni przegrali. Zresztą myślę, że Tusk już wie, że przegrał.
Oni wiedzą, że, że przegrali. Stąd pewnie inicjatywy Unii Europejskiej polegające na tym, że mają się zbierać jakieś okrągłe stoły, które mają decydować o tym, kiedy wybory w Polsce są demokratyczne, kiedy nie. Mieliśmy przykład państwa prawa, praworządności, kiedy praworządność jest, kiedy jej nie ma, kiedy są demokratyczne wybory, a kiedy jej nie ma. Za każdym razem, jak establishment skieruje tutaj, europejski establishment skieruje tu swojego przedstawiciela, to wtedy jest wszystko w porządku. Natomiast w sytuacji, kiedy przedstawiciel przegrywa, natychmiast jest interwencja Unii Europejskiej w postaci służb, proszę państwa, agentury.
No właśnie. No właśnie, i to są te narzędzia, które jednak są obecnie no, po stronie, po stronie jeszcze koalicji rządowej, ale panie pośle, no w takim razie pytanie, jakie narzędzia wy macie po swojej stronie, bo, to, bo pan tutaj powiedział no, no słowa zatrważające, że pan obawia się pewnego systemowego niszczenia no, pańskiej osoby od biznesu, przez nawet wspomniał pan o tym, że obawia się pan o, o swoje życie i takie wypowiedzi pojawiają się też wśród innych kandydatów na urząd prezydenta. Ja mam nadzieję, że to nie był fake news, jeszcze to później sprawdzę, ale dzisiaj gdzieś przemknęła mi informacja, że kandydat Konfederacji, który no bardzo mocno wzrasta w tych rankingach, też powiedział Sławomir Mentzen, że obawia się, żeby nie było jakiegoś zamachu na jego życie. A tak, tak naprawdę, bo pan powiedział, że no wierzy pan w jakieś może dobre intencje czy sumienie tych osób, które dzisiaj miałyby odpowiadać za systemowe niszczenie, że oni jakoś się opamiętają. No sądzę, że jak ktoś wybiera takie osoby, to one się nie opamiętają, a intencje się zmieniają najszybciej, więc to, to nie jest do, dobry kierunek na zabezpieczenie. Czy są jakieś inne narzędzia, co dzisiaj można zrobić, aby zapobiec no, takim sytuacjom?
Jedynym narzędziem, który może obronić kandydatów, jest społeczeństwo. Społeczeństwo, które pokaże masowo swoje niezadowolenie z faktu budowania mafii, zwykłej mafii, bo mafia różni się tym od innych organizacji przestępczych, że na styku polityki i przestępczości działa. Więc mafia jest niezwykle niebezpieczna. I nie dziwię się Sławomirowi Mentzenowi, natomiast muszę państwu wyjaśnić, że, po, że jak budowano naszą konstytucję, założono, że nie ma wiceprezydenta. Więc ja chcę państwu powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Ano dlatego, proszę państwa, że wybudowano taki system demokratyczny, w którym my, obywatele, nie mamy żadnego narzędzia do sprawowania władzy albo nadzoru nad władzą, a władza, kiedy ma większość w parlamencie, i tutaj apeluję gorąco do kolegów i koleżanek, którzy mają dobrze w głowie poukładane i nie chcą mieć z mafią nic wspólnego, a jednak za pomocą głosowania i dyscypliny głosowania dają większość w Sejmie tejże już dzisiaj, można powiedzieć, grupie ludzi, którzy rozstawiają te wszystkie niebezpieczne sytuacje w Polsce, że proszę państwa, wiceprezydenta nie ma z jednego prostego powodu. I to też zabrzmi bardzo groźnie.
Dlatego, że w sytuacji, kiedy prezydentowi Rzeczypospolitej, nawet jak będzie prawicowy, cokolwiek się stanie, cokolwiek się stanie, niech państwo dobrze to zrozumieją, to w miejsce prezydenta wchodzi, proszę państwa, do czasu nowego wyboru marszałek Sejmu, który jest wynikiem działania większości parlamentarnej, która powołuje rząd. A więc jeżeli prezydent będzie przeszkadzał, to można wprowadzić tam marszałka Sejmu. I to jest niezwykle niebezpieczne dla demokracji polskiej. Ja już przewiduję wszystkie czarne scenariusze, bo jak może coś źle wyjść, na pewno wyjdzie. Powiadam państwu, nie bez przyczyny prezydenta chroni S O P, a nie Straż Prezydencka. Marszałek ma swoją straż, e, e, prokurator generalny ma swoją straż. E, proszę zobaczyć, co się, bo tam e, służba więzienna. Ministerstwo Obrony Narodowej i jego pochodne mają własną żandarmerię, a prezydent nie ma nikogo.